18 marca w Koninie zaprezentowano założenia projektu Wsparcie zmiany społecznej w Wielkopolsce Wschodniej. Projekt jest współfinansowany ze środków Funduszu na Rzecz Sprawiedliwej Transformacji oraz z budżetu państwa w ramach programu Fundusze Europejskie dla Wielkopolski 2021-2027. Jego wartość to blisko 17 milionów złotych. Celem projektu jest przeciwdziałanie negatywnym skutkom transformacji Wielkopolski Wschodniej w obszarze społecznym poprzez zwiększenie potencjału instytucji polityki społecznej i społeczności lokalnych do zarządzania zmianą społeczną i reagowania na potrzeby mieszkańców. Działania projektowe obejmą aż 43 gminy.
Jest osobny fundusz unijny na transformację Wielkopolski Wschodniej, nie tylko ekonomiczną, ale także społeczną, kulturową, pod każdym względem.
Jesteśmy w takim momencie przekształceń społeczno-gospodarczych, że i tutaj muszą nastąpić zmiany, szczególnie właśnie w tym kontekście, czyli odchodzenia od dotychczasowych form wydobycia węgla, tak, i energii czerpiącej na węglu w nowe odnawialne źródła energii. To wszystko powoduje i wywołuje konsekwencje również w obszarze życia społecznego. I my jako Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej właśnie tym kawałkiem codzienności chcemy się zaopiekować.
Musimy być przygotowani na wszystkie i wszelkie skutki, które w wyniku tego na pewno nastąpią. I my tutaj jako Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej w Poznaniu z projektem Wsparcie zmiany społecznej w Wielkopolsce Wschodniej będziemy chcieli na bieżąco w tym uczestniczyć i wspierać instytucje polityki społecznej, jednostki samorządu terytorialnego i wszelkie społeczności lokalne.
Dla lokalnych liderów została zorganizowana Akademia Zmiany Społecznej, na którą w kwietniu 2025 roku rozpocznie się rekrutacja.
Akademia Zmiany Społecznej jest to takie przedsięwzięcie szkoleniowo-rozwojowe dla co najmniej 48 osób z terenu Wielkopolski Wschodniej, właśnie po to, żeby stworzyć takie osoby, żeby je wykształcić, żeby je przygotować, które mają za zadanie animować zmianę społeczną w Wielkopolsce.
Wielkopolska Wschodnia to także Pojezierze, które znacząco ucierpiało na skutek negatywnych skutków wydobycia, zwłaszcza węgla brunatnego.
U nas ogromnym kłopotem, ale dobrze to się udało sfinansować dzięki życzliwości, uprzejmości marszałka województwa. Udało się to jakoś spiąć klamrą i porozmawiać z kopalnią. Uratowano jedną koparkę Dolores. Ja nie ukrywam, finanse, czy budżet, czy przyszłość w ogóle gminy Kleczew muszę postawić na mocnych fundamentach. To nie może być jedna noga. Do tej pory to była tylko i wyłącznie kopalnia.
Po to jest ten olbrzymi fundusz unijny, żeby to się właśnie tak dokonało.